Jak możesz błyskawicznie zwiększyć swoje zdolności umysłowe, nie poświęcając ani minuty na jakiekolwiek ćwiczenia czy techniki pamięciowe? Jeśli chciałbyś nawet już za chwilę, bez żadnego wysiłku i ćwiczeń, nauczyć się wykorzystywać ukryty potencjał drzemiący w Twoim mózgu do tego, aby na zawołanie osiągać laserową koncentrację, szybciej się uczyć, łatwiej na dłużej zapamiętywać oraz spotęgować swoje zdolności umysłowe, to to może być najbardziej ekscytująca prezentacja, jaką kiedykolwiek zobaczysz. Cześć! Damian Radmer z tej strony, właściciel jednego z najpopularniejszych blogów o rozwoju osobistym w Polsce, rozwojowiec.pl, i pozwól, że podzielę się z Tobą wynikami pewnego dziwnego eksperymentu, który ostrzegam. Może przyczynić się do tego, że już za chwilę kompletnie zmienisz swoje wyobrażenie o tym, czym jest szybsza nauka czy wydajniejsza praca umysłowa. Tylko powiedz szybko, miałeś kiedyś tak, że chciałeś zapamiętać jakiś materiał, informacje, czy to na egzamin, czy po prostu dla siebie, ale jakoś po prostu nie chciały łatwo wejść do głowy? Albo gdy już wydawało ci się, że je pamiętasz, to gdy przychodziło co do czego, jednak okazywało się, że ledwo, jeśli w ogóle, możesz je sobie przypomnieć. Znane, prawda? A pomyślałeś może kiedyś, że fajnie byłoby zamiast spędzania długich godzin nad, no nie zawsze ciekawymi książkami i picia hektolitrów kawy i zarywania nocy, nauczyć się błyskawicznie i na długo zapamiętywać wszystko, co tylko zechcesz, tak że miałbyś tonę dodatkowego czasu wyłącznie do swojej dyspozycji? Jeśli przeszła ci kiedyś przez głowę taka myśl, to witaj w klubie. Mnie też nie bawiło nigdy poświęcanie tony czasu nad ślęczeniem nad książkami, które mnie nie do końca interesowały i ciągłej walce, by myśli nie odpływały w inne miejsce, byle dalej od materiału, którego mam się właśnie uczyć. Dlatego kiedyś postanowiłem poszukać skutecznych sposobów, żeby jednocześnie łatwo, szybko i na trwałe nauczyć się zapamiętywać dowolne informacje oraz wchodzić w stan maksymalnej koncentracji, kiedy tylko będę chciał. Zacząłem więc przyglądać się różnym technikom pamięciowym. Polegały głównie na używaniu wyobraźni do zapamiętywania i muszę przyznać, że były skuteczne, tylko był z nim jeden problem. Wymyślanie w głowie zabawnych historyjek, żeby coś zapamiętać, tak, działa, ale zajmuje mnóstwo czasu. Oczywiście idzie to coraz szybciej w miarę wprawy, ale to nie zmienia nadal faktu, że aby móc z nich efektywnie korzystać w codziennym życiu, trzeba poświęcić naprawdę wiele godzin na ich opanowanie. A szukałem czegoś, co dawałoby rezultaty teraz. Szukałem metod, które pozwolą lepiej wykorzystać swój umysł do tego, by zaoszczędzić czas przeznaczony na naukę czy pracę umysłową, a nie takich, przez które tego czasu będę miał jeszcze mniej, bo będą wymagały dodatkowego treningu. Szukając dalej, natknąłem się jeszcze na masę książek pełnych ćwiczeń polepszających pamięć, zdolności umysłowe i podobno nawet zwiększających iloraz inteligencji. Tylko znowu, wykonywanie godzinami żmudnych ćwiczeń polegających na rozwiązywaniu łamigłówek czy przestawianiu liter, żeby kiedyś tam może poczuć jakąś różnicę, czy podnieść swój iloraz inteligencji o zaledwie kilka punktów, no nie było do końca tym, czego szukałem. Właściwie to chciałem tylko znaleźć coś, co pozwala szybciej się uczyć, łatwiej zapamiętywać, lepiej się koncentrować i kiedy tylko chcę działać na maksimum swoich umysłowych możliwości. Jednocześnie tak, abym nie musiał poświęcać nawet 5 minut na jakieś dodatkowe ćwiczenia. Czy prosiłem o zbyt wiele?
W sumie tak jak to teraz powiedziałem, to faktycznie brzmi, jakbym szukał jakiejś magicznej pigułki. Dlatego powiem od razu szczerze, magicznej pigułki nie znalazłem, ale natrafiłem na coś, co jest maksymalnie do niej zbliżone. Pewnego razu natknąłem się na pewne badanie naukowe, które otworzyło właściwie cały świat zupełnie nowych możliwości intelektualnych. Masz ochotę je poznać? Oto ono. Naukowiec Robert Matthews z Uniwersytetu Aston w swoim eksperymencie odpowiedział na jedno z największych pytań ludzkości. Czy kanapka zrzucona ze stołu rzeczywiście częściej ląduje masłem do dołu? Podczas badania ze stołów zrzucono posmarowane masłem tosty łącznie prawie 10 tysięcy razy. I ostateczny wynik zatkał sceptyków twierdzących, że to, o którą stroną spada kanapka, to czysto losowa sprawa. Bo jak pokazały wyniki, coś rzeczywiście jest na rzeczy. Przyznaj, nie takiego badania się spodziewałeś, prawda? Ale to nie żart. Za chwilę poznasz dokładnie wynik i wyjaśnienie tego eksperymentu, tylko najpierw mam do ciebie jedno intrygujące pytanie. Jak sądzisz, skoro znajdują się fundusze, czas i chętni, żeby organizować badania polegające na zrzucaniu kanapek ze stołu 10 tysięcy razy, to czy przypadkiem ktoś nie wpadł na pomysł, aby przeprowadzić jakieś może, nie wiem, użyteczne eksperymenty naukowe? Na przykład takie, które pomogłyby odkryć sposoby na szybszą naukę, większą koncentrację czy lepszą pamięć? Bingo. Oczywiście, że ktoś już wpadł na taki pomysł i jak się okazało, takich badań została przeprowadzona cała masa. Odkrycie tego eksperymentu ze zrzucaniem tostów sprawiło, że zacząłem przeszukiwać tony badań, szukając tych praktycznych i udało się. Niektóre z nich odkryły dokładnie takie techniki, jakich szukałem, pozwalające każdemu, bez żadnego treningu, przynajmniej na pewien czas błyskawicznie podnieść swoje zdolności umysłowe. Zacząłem więc je wykorzystywać do codziennej pracy, nauki, czytania i nawet teraz, tworząc tę prezentację, mówiąc do ciebie, jestem po użyciu kilku z nich, żeby szło mi to szybciej i łatwiej. Z osobistego doświadczenia mogę ci powiedzieć, że rezultaty, jakie one dają, są rewelacyjne. Ale no, <laughs> doskonale zdaję sobie sprawę, że moje efekty jeszcze niczego nie dowodzą. Dlatego sprawdziłem, czy inni też poczują takie zmiany po ich użyciu, jak czułem ja i jak pokazywały badania. Dlatego stworzyłem serię 12 krótkich animowanych prezentacji uczących tych technik, które nazwałem Kody Umysłu. I dałem je do wypróbowania prawie 2000 moich klientów i czytelników bloga. Efekt? Zalała mnie cała fala maili od wdzięcznych osób, które zaczęły wdrażać te techniki i na własnej skórze doświadczyły, że można bez najmniejszego wysiłku od tak zwiększyć swoje zdolności umysłowe. Poprosiłem kilka osób o zgodę na zacytowanie tego, co mi napisali, żebyś sam mógł zobaczyć ich opinię. Witaj, tu znowu ja piszę, żeby Ci podziękować za kody umysłu, które mi przesłałeś. Dzięki temu mogę dużo łatwiej skupić się na nauce, jak i na zwykłym czytaniu książki. Uwierz, uczyniłeś moje życie zdecydowanie prostszym i tym samym mniej stresującym niż jak to przedtem bywało przed egzaminami czy innymi testami. Wielkie dzięki. Sebastian.
Kody umysłu już mam na moim komputerze i jestem po ich obejrzeniu. Proste rzeczy, a takie nieuświadomione. Kurs bardzo ciekawy. Informacje w nim zawarte wprowadzam w życie. Dziękuję za kurs. Rewelacyjne w nim jest to, że wspomniane rady można bez problemu zastosować już teraz podczas nauki. Arleta Pyrzyńska. Wreszcie trafiłem na coś, co uczy, jak się uczyć. Damian Radmer zawarł w tym kursie zestaw łatwych, prostych i co najważniejsze, skutecznych metod. Kody umysłu dla wszystkich uczących się stanowią ciekawą alternatywę dla hektolitrów kawy, zarwanych nocy na kuciu oraz innych wspomagaczy uczenia się. Dzięki kodom umysłu w prosty i łatwy sposób podniosłem swoją koncentrację i pamięć. Szczerze wszystkim polecam, w szczególności technikę z pomarańczą. Tomasz Ozdowski, właściciel bloga zdrowieńkondycja.blogspot.com. A jako ciekawostkę mogę Ci jeszcze tylko powiedzieć, że w okresie matur i sesji zalały mnie kolejne fale maili. Tym razem od osób dziękujących za dobrze zdaną maturę czy egzaminy, bo twierdził, że swoje wyniki zawdzięczają w dużej mierze właśnie technikom z kodów umysłu. Dlatego dzisiaj, kiedy nie tylko moje odczucia, wyniki badań naukowych, ale również prawie 2000 moich klientów i czytelników potwierdziło skuteczność tych metod, chciałem przedstawić kod umysłu również Tobie. Jest to zbiór 12 animowanych prezentacji wideo, z których krok po kroku nauczysz się, jak na wiele sposobów, błyskawicznie i bez żadnych dodatkowych ćwiczeń spotęgować swoją koncentrację i zdolności umysłowe. A to drobny posmak tego, co odkryjesz w tych prezentacjach. Jak w 10 sekund podwoić swoją koncentrację za pomocą techniki pomarańczy. Nawet sama historia tej techniki jest niezwykła. Odkrył ją bowiem pewien dyslektyk, szukając sposobu na zmniejszenie swoich problemów wynikających z dysleksji. Jednak jak się później okazało, metoda, którą odkrył, nie tylko zmniejsza objawy dysleksji, ale u każdego wywołuje automatycznie stan silnej koncentracji. Dzięki niej od dzisiaj, gdziekolwiek jesteś i kiedykolwiek tylko chcesz, możesz w zaledwie 10 sekund wejść w stan silnego skupienia i z łatwością skierować całą swoją uwagę niczym laser na to, co sobie zażyczysz. Poznasz też <laughs> kolejny prosty sposób, który zajmie Ci no też niecałe 10 sekund, a na pewien czas wyraźnie zwiększy Twoje zdolności kognitywne. Podczas badania zwiększył on o 34% wyniki testów na pamięć, koncentrację i spostrzegawczość uczestników, którzy go zastosowali. Od dzisiaj możesz wykorzystać ten sposób już zawsze przed jakąkolwiek nauką, egzaminami czy pracą i to nawet wielokrotnie w ciągu dnia, aby także szybko zwiększyć swoje możliwości intelektualne. Osobiście wykorzystuję tę metodę średnio jakieś 4-5 razy dziennie. Naprawdę. Dowiesz się także, jak jednym ruchem pewnej części ciała zwiększyć dostęp do pamięci, dzięki czemu dużo łatwiej przypomnisz sobie dowolne informacje. Na dodatek ta technika świetnie sprawdza się w różnego rodzaju wywiadach, rozmowach kwalifikacyjnych, testach i egzaminach ustnych, gdyż podczas jednego z badań uczestnicy poinstruowani, aby jej używać, uzyskali o prawie 50% lepsze wyniki, odpowiadając ustnie na serię pytań. Dowiesz się też, jak za pomocą techniki trzech oddechów możesz niejako otworzyć drzwi do pamięci. Dzięki temu sprawi, że Twój mózg będzie łatwiej zapamiętywał i jednocześnie łatwiej przypominał sobie informacje. Ta metoda ma udowodnioną skuteczność w obie strony.
Odkryjesz też wielokrotnie skuteczniejszą metodę na zapamiętywanie nowych informacji. Statystyki pokazały, że większość osób uczy się poprzez wielokrotne czytanie tego samego materiału. Choć najpopularniejsze to naprawdę, kiepska strategia. Badania nad pamięcią odkryły dużo skuteczniejszą strategię, która sprawi, że szybciej i na dłużej zapamiętasz, co tylko będziesz chciał. Nauczysz się też pewnej intrygującej rozgrzewki umysłowej. Intrygującej dlatego, że jak pokazało jedno z badań, za jej pomocą możesz zwiększyć wyraźnie swoje zdolności intelektualne w zaledwie 30 sekund. I jedyne, co będziesz musiał robić w tym czasie, to tylko ruszać pewnymi partiami mięśni. Nic więcej. Nawet nie będziesz musiał się na niczym skupiać. Spośród skutecznych rozgrzewek umysłowych to prawdopodobnie najprostsza i najszybsza, jaką kiedykolwiek udało się odkryć. Kod dziewiąty. Zapomniany dopalacz umysłowy. Szczerze mówiąc, to jedna z moich ulubionych metod. W tej prezentacji dowiesz się, jak dokładnie wykorzystać zapach do tego, aby jeszcze podnieść swoją koncentrację i zdolności umysłowe. Przyznasz sam, że o zapachu zazwyczaj się nie mówi w kontekście wydajniejszej pracy czy szybszej nauki, a wiele badań pokazało, że możesz banalnie prosto zwiększyć swoje zdolności umysłowe, tylko stosując odpowiedni aromat. Ta metoda jest tak skuteczna, że stosują ją już w biurach niektóre firmy, bo eksperymenty pokazały, że przy odpowiednim aromacie nie tylko rośnie koncentracja, ale i zwiększa się dokładność i prędkość pracy oraz popełnia się mniej błędów. W prezentacji poznasz te badanie, dowiesz się też, jaki aromat tak działa i jak go stosować w praktyce. Będąc przy zapachach, w kolejnej prezentacji poznasz jeszcze pewną przyprawę, której aromat także na pewien czas zwiększa zdolności umysłowe. Mała podpowiedź? Prawdopodobnie masz ją już nawet w kuchni. O, to Ci się też spodoba. Miałeś kiedyś tak, że na przykład w radiu leciał jakiś utwór, który momentalnie przywołał Ci stare wspomnienia? Zdarza się, prawda? Z punktu widzenia tego, jak zazwyczaj używamy naszej pamięci, to pewnego rodzaju fenomen. Zobacz, zaledwie kilka dźwięków może sprawić, że automatycznie przypomnisz sobie obrazy, sceny, fakty, które widziałeś tylko raz w życiu i to często nawet całe lata temu. A normalnie często trzeba się nieźle wysilić, żeby przypomnieć sobie, co robiliśmy zaledwie kilka tygodni temu. Intrygujące, prawda? Jednak dzisiaj to zjawisko nie jest już tajemnicą, bo naukowcy zbadali dokładnie ten mechanizm i opracowali pewien trik, dzięki któremu można go wykorzystać, aby łatwiej przypominać sobie praktycznie dowolne informacje. Ten trik został przetestowany m.in. na dwóch grupach uczniów, którzy uczyli się w takich samych klasach, w takich samych warunkach i tyle samo czasu. Naukowcy jednak zdradzili ten trik uczniom tylko z jednej grupy. I mimo identycznych warunków i czasu nauki wszystkich uczniów, ta właśnie grupa napisała potem testy o 34% lepiej. Dzięki tej jednej informacji od dzisiaj ty też możesz stosować ten trik i na zawołanie łatwiej sobie wszystko przypominać. Kod 12. Ucz się podczas snu. Ten kod umysłu jest mega.
Odkryto, że podczas pewnych faz snu dochodzi do tak zwanej konsolidacji pamięci, czyli upraszczając sprawę, dochodzi do niejako trwałego zapisania informacji w twoim mózgu, przez co pamiętasz pewne rzeczy na stałe lub na bardzo długo. To akurat jest jeszcze dosyć znana informacja. Jednak już mało kto wie, że pewne dwa badania ujawniły sposoby, w jakie możesz dosłownie dopalić proces konsolidacji swojej pamięci podczas snu. Dzięki czemu podczas gdy ty będziesz sobie smacznie spał, twój mózg zapisze na stałe więcej informacji niż normalnie. W rezultacie możesz uczyć się tyle samo co inni, stosować te same metody co oni, ale po nocy będziesz pamiętał więcej niż oni. I nie, nie chodzi tutaj o zasypianie z jakimiś dziwnymi słuchawkami na uszach. Ten mechanizm polega na czymś zupełnie innym i prawdopodobnie będziesz mógł go wykorzystać już nawet dzisiaj w nocy. Wykorzystując to odkrycie, sam widzisz, że możesz wykorzystać nawet sen do tego, żeby szybciej i łatwiej zapamiętywać materiał. Oczywiście, zamawiając kody umysłu poznasz jeszcze inne informacje, bo wszystkich prezentacji jest łącznie 12, a teraz krótko opisałem Ci tylko część z nich. Ale patrząc na te, które poznałeś przed chwilą, sam przyznasz, dosyć intrygujące i przydatne informacje, prawda? A to, co w nich jednak najlepsze, to to, że metody, jakie poznasz w kodach umysłu, nie zastępują się nawzajem. To oznacza, że jeśli będzie Ci zależało na naprawdę ekstremalnym podniesieniu swoich zdolności umysłowych, to możesz je wykorzystać nawet wszystkie naraz. Jednak wierz mi, zresztą w sumie nie musisz mi wierzyć, bo pokazały to badania, do których dane dostaniesz w środku, ale <laughs> no dobrze, zaufaj mi, że wykorzystanie chociaż kilku kodów już sprawi różnicę, którą sam wyraźnie poczujesz. Gwarantuję Ci to. Ale jak mówiłem, jak się uprzesz, to możesz użyć nawet wszystkich 12 naraz. Dodatkowo do tych 12 prezentacji otrzymasz jeszcze kolorową mapę myśli w formacie PDF, streszczającą wszystko, czego się nauczysz w kodach umysłu, także nie będziesz musiał samemu robić żadnych notatek. Tylko możesz śmiało i bezczelnie z rękami za głową po prostu czerpać przyjemność z oglądania animowanych prezentacji, a potem w kilka minut, kiedy tylko zechcesz, błyskawicznie przypomnieć sobie wszystkie informacje z kodów za pomocą mapy myśli. A gdybyś nie wiedział, jak powtarzać za pomocą mapy myśli, to też żaden problem. W mapie jest link do dodatkowej prezentacji, w której na przykładzie zobaczysz, jak to się dokładnie robi. Ale to nie wszystko, bo jeśli zdecydujesz się wypróbować kody umysłu, to otrzymasz jeszcze dwie bonusowe prezentacje wideo zrodzone z niezwykłych badań, jakie były prowadzone nad działaniem mózgu. W pierwszej poznasz nową strategię uczenia się bazującą na sposobie, w jaki twój mózg zapisuje informacje. Dzięki temu będziesz w stanie chłonąć wiedzę jak gąbka. Profesor neurobiologii Douglas Fields przeanalizował dokładnie mechanizm, który sprawia, że komórki w mózgu zapisują informacje i dzięki temu odkryciu udało się opracować pewną specjalną strategię nauki, pozwalającą maksymalnie wykorzystać nasz potencjał do trwałego zapamiętywania informacji. Opracowana metoda nauki dawała tak obiecujące rezultaty, że została nawet eksperymentalnie wprowadzona w kilku szkołach Wielkiej Brytanii. Efekt? Trzy czołowe brytyjskie dzienniki, The Times, The Guardian i The Daily Telegraph, powiadomiły świat o niezwykłym wydarzeniu, w którym klasa 48 uczniów po zaledwie 90 minutach nauki tą specjalną metodą napisała z sukcesem egzamin z biologii, który normalnie pisaliby rok później. I nie po 90 minutach nauki, tylko po 4 miesiącach, bo dokładnie na tyle był rozłożony materiał z egzaminu w planie szkolnym.
W zaledwie 90 minut przyswoili materiał z 4 miesięcy i to rok wcześniej niż powinni. Oto słowa jednego z uczniów w tej klasie. Wydaje mi się, że gdyby wszystkie szkoły używały tej techniki, to by zmieniły edukację na zawsze. Twoją edukację to rzeczywiście może zmienić już na zawsze. I to nawet już za chwilę, bo filmik, w którym nauczysz się tej specjalnej metody nauki, wraz z wynikami badań, jakie ją zrodziły, otrzymujesz całkowicie za darmo jako bonus do kodów umysłu. A w drugiej bonusowej prezentacji poznasz specjalne ćwiczenie mające moc rozwijania Twojego mózgu. I to dosłownie. Od razu mówię, że to nie jest jeden z kodów umysłu, bo nie daje natychmiastowych rezultatów. Ale gdybyś szukał czegoś, co pozwoli Ci się rozwijać, to tutaj poznasz ćwiczenie, którego skuteczność potwierdziły liczne badania i skany mózgu. Swoją drogą właśnie skany mózgu pokazały, że mózgi osób wykonujących to specjalne ćwiczenie powiększają się w pewnych obszarach. A zmiany widać już nawet po tygodniu ćwiczeń. Jeśli podejmiesz wyzwanie i zaczniesz ćwiczyć, to dzięki wiedzy z tej prezentacji już za tydzień i Twój mózg może być jeszcze trochę bardziej rozwinięty. Raczej całkiem przyjemna wizja, prawda? Ale moment, nie powiedzieliśmy sobie jeszcze, jaka jest cena za to wszystko. Pozwól, że spytam. A jak Ty sam byś wycenił zestaw technik, których będziesz mógł używać od razu po poznaniu, już do końca swojego życia? I to nie tylko do nauki, ale do praktycznie każdej czynności, jaka będzie wymagała od Ciebie skupienia czy koncentracji. Rozumiem doskonale, że nie da się przeliczyć takich korzyści na pieniądze, bo to niemal jak instrukcja obsługi mózgu. Ale gdybyś miał uczciwie oszacować cenę takiego zestawu, nie patrząc na razie na swoje możliwości finansowe, to ile to by było? 1500 złotych? 2? 2,5? Biorąc pod uwagę, że to, czego się tu nauczysz, będziesz najprawdopodobniej używał już codziennie, ja przynajmniej używam, i to do końca życia, to wydaje mi się, że to raczej uczciwa wycena. Dlatego mam nadzieję, że się ucieszysz, bo cały zestaw kodów umysłu wraz z bonusami już za chwilę może być twój nawet nie za ułamek tego. Nie za 600, 500 czy 400 zł, tylko za jednorazową inwestycję dokładnie 97 zł. Dlaczego nie więcej? To proste. Wyszukiwanie badań naukowych, których odkrycia można praktycznie wykorzystać w codziennym życiu, to po prostu moja pasja. I w zależności kiedy oglądasz tę prezentację, już mam lub dopiero niedługo będę miał jeszcze inne produkty zbierające wyniki badań naukowych, które można praktycznie wykorzystać także w innych sferach życia. Dlatego pomyślałem, że w przyszłości chętniej wypróbujesz też inne moje produkty, jeśli teraz będziesz mógł zgarnąć cały pakiet kodów umysłu 10 razy taniej niż normalnie, żebyś na własnej skórze mógł się przekonać, jak bardzo tego typu wiedza zmienia życie. Ma to sens, prawda? Jednak z drugiej strony wiem, że często nie doceniamy rzeczy, które otrzymujemy po cenie dużo niższej niż ich rzeczywista wartość. Dlatego od razu uczciwie uprzedzam, żeby nie było pretensji, ta cena może się w każdej chwili zmienić na normalną, już dużo większą. Dlatego jeśli zależy Ci na skorzystaniu z kodów za 97 zł, to proszę nie zwlekaj, tylko kliknij teraz przycisk poniżej i zamów cały zestaw, póki ta cena się jeszcze utrzymuje.
Aha, jeszcze jedno. Wiem, że w internecie natrafia się czasami na jakieś naciągacze i kursy obiecujące cuda, więc zróbmy tak. Albo kody umysłu Ci się spodobają i co najmniej podwoją tempo, w jakim się uczysz, albo oddam Ci każdego grosza i będziesz mógł je zatrzymać w całości za darmo. Masz na to moją roczną, żelazną, 100% gwarancję satysfakcji. To oznacza, że jeśli z jakiegoś powodu, albo nawet bez powodu, uznasz, że kody umysłu Ci się nie podobają, to zwyczajnie do mnie napisz, a ja bez żadnych pytań przeleję Ci z powrotem każdego grosza, jakiego za nie zapłaciłeś. Tylko i wyłącznie Ty sam decydujesz o tym, czy warto było zapłacić 97 zł za tę informację, czy nie. I to po pełnym przejrzeniu i wypróbowaniu na własnej skórze całej wiedzy zawartej w środku. Pozwól, że powtórzę. Masz pełny rok, żeby na wszystkie strony wypróbować to, czego się nauczysz w kodach umysłu. Jeśli w którymś momencie uznasz, że nie jesteś zadowolony, wystarczy jeden e-mail do mnie, na przykład na kontakt@kodyumysłu.pl i oddaję Ci całą kwotę. Żadnych pytań z mojej strony, żadnej urazy, nadal będziemy przyjaciółmi, ok? Po prostu jeśli uznasz, że za te 97 zł nie dałem Ci czegoś wielokrotnie cenniejszego, to nie chcę Twoich pieniędzy. Zrozum, Ty decydujesz, czy mi się one należą, czy nie. Jeśli kupowałeś już coś u mnie wcześniej, to ta gwarancja na pewno Cię nie dziwi, bo wiesz, że po prostu taką mam filozofię i taka gwarancja jest przy każdym moim produkcie. Jednak jeśli jeszcze nie miałeś okazji zamówić jakiegokolwiek mojego produktu, to zdaję sobie sprawę, że to może brzmieć aż trochę podejrzanie. Jak to? Mogę wziąć sobie całe kody umysłu, jeśli będę chciał, to mogę w każdej chwili w ciągu roku od zamówienia poprosić o zwrot? Nie, wezmę twoje 97 zł i wyjadę za nie na Karaiby, więc już nigdy więcej mnie nie zobaczysz. Żartuję oczywiście. Tak, dokładnie tak wygląda gwarancja, którą Ci daję. Gdybyś miał jakieś wątpliwości co do mojej tożsamości, to tutaj są dane mojej firmy ze strony Głównego Urzędu Statystycznego, więc masz pewność, że nic nie ryzykujesz i dotrzymam słowa. Teraz pewnie sam przyznasz, że mając taką gwarancję zapasem oraz możliwość zyskania wiedzy, która już zawsze pozwoli Ci lepiej wykorzystywać własny umysł, no z logicznego punktu widzenia chyba nie ma żadnego powodu, aby nie skorzystać, prawda? Dlatego śmiało zamów teraz cały pakiet kodów umysłu razem z bonusami, klikając przycisk poniżej. Od razu po zaksięgowaniu wpłaty otrzymasz automatycznie maila z linkiem do strony ze wszystkimi materiałami, które będziesz mógł sobie ściągnąć na swój dysk i oglądać do woli, kiedy i jak chcesz. Aha, na początku prezentacji mówiłem, że zdradzę Ci wynik eksperymentu ze zrzucaniem kanapek z masłem ze stołu. Okazało się, że nie połowa, jak przewidywali niektórzy, ale większość, bo 62% wszystkich zrzuconych tostów spadło właśnie masłem do dołu. Ale winę za to ponosi wysokość typowego blatu stołu, który sprawia, że zrzucony z niego tost zdąża najczęściej wykonać w powietrzu tylko pół obrotu, przez co ląduje właśnie masłem do dołu. Zagadka rozwiązana. Wiem, że to odkrycie pewnie nie odmieni twojego życia, ale intrygowało ludzi od dawna, więc czemu by nie poznać odpowiedzi. Natomiast jeśli masz ochotę poznać wyniki badań naukowych, które już naprawdę mogą odcisnąć duży ślad na każdym kolejnym dniu twojego życia, to teraz możesz dokonać tylko jednego z dwóch wyborów. Albo możesz dalej niepotrzebnie tracić czas, męcząc się podczas nauki, wolnego czytania czy pracy umysłowej i uzyskiwać jedynie ułamek rezultatów, na jakie cię stać, na jakie już teraz stać twój umysł.
Albo możesz wypróbować zawarte w kodach umysłu wyniki badań z neurobiologii i licznych eksperymentów do tego, by wykorzystać drzemiący w Twoim mózgu potencjał i osiągać laserową koncentrację, popełniać mniej błędów, zwiększyć swoją osobistą produktywność, szybciej się uczyć oraz lepiej i dłużej pamiętać. Więc jak będzie? Jeśli tak jak innym osobom, które już wykorzystują wiedzę z kodów w swoim codziennym życiu, Tobie też bardziej odpowiada ta druga opcja, to zapraszam Cię serdecznie. Kliknij proszę teraz przycisk poniżej i zamów kody umysłu, bo ta oferta, przynajmniej w tej obniżonej cenie, może się już nie powtórzyć. Hej, jeszcze się zastanawiasz? Naprawdę proszę nie odkładaj decyzji na później, bo cena, po jakiej kody umysłu są teraz, może w każdej chwili ulec zmianie. Może okazać się nawet, że gdy następnym razem wejdziesz na tę stronę, będzie ona już kilkakrotnie większa. A pamiętaj, że zamawiając kody umysłu teraz nie ryzykujesz absolutnie nic, bo chroni cię moja żelazna, 100% gwarancja satysfakcji. Dzięki niej tak naprawdę nie kupujesz kodów, tylko pożyczasz mi 97 zł. Bo jeśli kody dzisiaj Ci się spodobają i na własnej skórze odczujesz efekty zastosowania tych technik, to umorzysz mi dług i pozwolisz zachować pieniądze. A jeśli z jakiegoś powodu prezentacje Cię nie usatysfakcjonują, to zwyczajnie do mnie napisz, a oddam Ci całą pożyczkę. Sam na pewno już doskonale widzisz, że na tym po prostu nie da się stracić, bo to Ty sam oceniasz, czy te 97 zł mi się należy, czy wolisz je z powrotem. Więc jak będzie? Pożyczysz mi 97 zł w zamian za kody umysłu i darujesz dług, jeśli Ci się spodobają? Jeśli pasuje Ci taki układ, to proszę kliknij teraz przycisk poniżej i do zobaczenia w środku. Pozdrawiam!